Elo, elo, trzy dwa zero, słuchajcie, witajcie z powrotem na kanale Gramy. Yy, tak, tak, tak. Yy, chciałem powiedzieć, że ona właśnie chciała wam powiedzieć, że...
Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę na kanale Gramy, bo to jest super kanał. Tak w ogóle forever ever, nie?
No, także słuchajcie, już wiecie, na czym stoicie, łapka w górę, a my zaczynamy kolejny, drugi odcineczek serii, yy, właśnie z serii. Jaką to serię? Nie wiem jeszcze, jak to nazwę tą serię, ale jest epicka, bo tu są takie rzeczy się dzieją, że to głowa Jak wiecie, w ostatnim odcineczku, słuchajcie, yy, no, działy się dziwne rzeczy.
Mała.
Dostałem od Nikoli telefon, potrąciłem mu auto, yy, złapaliśmy niby tego typka, tylko no niestety wtedy w tym momencie byłem yy, no, doktorem, yy, w pogotowiu pracowałem, teraz jestem policjantem, dlatego chcę to wszystko wyjaśnić, te tutaj niepewności i zagadki.
Tato, już mnie głowa boli. Możemy jechać do domu?
Yy, także słuchajcie, yy, my z Nikolą jedziemy teraz troszeczkę odpocząć do domu i jak już tylko Nikola odpocznie, to słuchajcie, jedziemy w poszukiwaniu czerwonego auta, małej dziewczynki, małej dziewczynki, która jest oszustem i no co, będziemy dalej myśleć, nie?
Mhm. Kto znowu tutaj usiadł?
I kombinować. Słuchajcie,
Tutaj mieszka.
proszę bardzo. A ja mieszkam tutaj.
Idziesz do mnie?
Dobra.
Możemy u mnie pomyśleć trochę.
Do, także słuchajcie, Nikola idzie na razie na chwilę do siebie i, i co? I jak już tylko dojdzie do siebie, to się zajmiemy tą sprawą. No fajną masz tą chałupkę. Dlaczego tak chodzą ludzie do ciebie? Ej, koleś, co ty tutaj robisz w ogóle?
Cóż to?
Co tu? Marcin Dubiel? Co on se za pranki tutaj robi? Ej, Marcin! To jest ten Marcin Dubiel z Teamu X? Ja cię!
O mój Boże!
Marcin! Co on za prank znowu robi? Weź zamykaj drzwi, tu masz taką kłódkę. Gdzieś...
Ja mam kłódkę.
Gdzieś były kłódki tutaj.
O, to światło jest akurat.
A, tutaj jest zmiana tego. O, tu masz, widzisz, jak klikniesz w Home Control, to tu zamykasz dom po prostu. O, jest zamknięty, ci nikt nie wejdzie. No, ej, on co on ją porywa?
Okej. Okej.
Marcin! Ej, Nikola, cho- nie wiem, pomóż mi, zostań też policjantem.
Boże święty!
Koleś, stój! Stój! Zostaw ją. Czemu go nie mogę użyć? No i masz za swoje. A to nie jest ten koleś, co właśnie wtedy to auto nam ten?
I on sobie przypisał nazwisko, bo to jest jakiś Kukulski. Tu pisze przed domem jego.
Aha. No jak ja go mam zakajdankować?
To jest oszustem.
Jest, dobra, mam. Ej, co on robi? No, ręce do góry, ja tu giwerkę już wyciągam.
Łosi!
Dobrze trafiłem, że on był złodziejem. A ta Grażynka to nie jest czasem jego żona? Też może jakiś oszust. Wyjdź, ręce do góry, jedziemy na policję. Chodź, koleś. Nikola, odejdź, bo tu może być niebezpiecznie.
Ej, on zamknął drzwi. Nie wpuści cię, ani nikogo nie wypuści.
Co?
No, nie mogę wejść.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Co?
Czemu ja...
Co on ci zrobił? Tata, gdzie ty jesteś?
On mnie załatwił?
Tata!
Nie wiem, gdzie ja jestem. W mieście.
Jadę po ciebie.
Potrzebuję auto. Szybko. Policyjne, dobra. I koniec żartów. Gdzie to było? Koło nas gdzieś? Ja go zaraz tutaj znajdę. Czekaj, czekaj, gdzie my...
Tutaj, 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 chodź, no.
Tutaj? Tylko idź za mną.
Tak, to ja.
Idź za mną. Który to był ten koleś? Tutaj. Czekaj, staniemy naprzeciwko. Ej, to on ci już musiał prędzej śledzić.
To mój dom.
Bo ty jesteś sąsiadem, nie? Ej, zobacz, on ma cały dom zamknięty teraz.
Mhm. O nie.
Ja nie mogę strzelać.
Ja nie mam broni.
Wychodź!
On ma cały dom zamknięty.
Marcin Dubiel, wychodź, jesteś aresztowany.
Ej, ale przede mną nie zablokował, tylko przed tobą. Mogę wejść jako szpieg.
Nikola, nie wchodź jeszcze.
Jak nie?
Jedź tutaj na dole, zrób się policjantką.
Dobra. Idę.
I wtedy wejdziesz, nie wyciągaj broni, pogadaj z niej chwilę. No musimy coś, dobra, ja się muszę na razie schować, bo... No i co ja mam teraz zrobić? A tu od sąsiada jakoś nie wejdę do niego? Też pozamykane. Halo! F B I! F B I! Otwieraj! Halo! Proszę otworzyć, policja z tej strony. Co tu nikogo nie ma? Bym wtedy wszedł, słuchajcie, przez sąsiadów ten dom, przez ogródek i bym się dostał do niego, ale on w końcu wyjdzie. Wychodź! Marcin Dubiel! Wiemy, że jesteś w domu. O, siedzi z tą Grażynką. Jest! Co się stało z Marcinem Dubielem? Czemu ona nie ginie? Gdzie jest Marcin? Gdzie jest Marcin? Nie uciekaj! Szybko wóz. Gonimy ją. Halo, halo, Nikola, jesteś?
Halo, odbiór. Jest, spotkaliśmy się. Jestem policjantką.
Ej, tutaj uciekała jakaś dziewczyna.
Jestem policjantką.
Dziewczyna uciekała jakaś, widzisz ją?
Słucham, nie, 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 nie widziałam nikogo.
Słuchaj, tamten się przeprowadzi. Jest, jedzie! Jest, jedzie, aresztuj ją! Aresztuj ją.
Ja mam kajdanki.
Szybko.
To ja będę strzelać te kajdanki.
Nie złapiemy jej. Dobra, no ja jadę za nią, bo nie złapiemy jej tak. Słuchaj, to jest ta dziewczyna.
Kajdankuj!
Gdzie ona jest?
Kajdankuj! Kajdankuj ją! Dobra, ja to zrobię.
To jest dziewczyna Dubiela. To jest dziewczyna Dubiela. Gdzie ona jest?
Stój! Nie uciekaj!
Ja ją próbuję złapać.
Gdzie jest Dubiel? Gdzie jest Dubiel? No stój, zatrzymuj się!
No, nie mogę dosięgnąć.
Ja, jak ona jest szybka. Gdzie jest Marcin Dubiel? Stój, bo będziemy strzelać. No co jest?
O nie, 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 nie.
Dobra, mam ją, mam ją.
Jesteś?
Jestem. Ej, to nie Marcin? Nie, on inaczej wyglądał.
Nie.
Stój! Słuchaj, nie możemy jej złapać paralizatorem. Ej, ona ucieka, no. Szybko auto. Ale co się stało, wiesz? On się nagle usunął. Gdzie ona jest?
Mhm.
On się nagle usunął, słuchaj, ten. I ona tylko została.
A on zniknął?
No on cały majątek wziął, cały dom, a ją zostawił na lodzie.
Co?
No ale to nie może ona z nami porozmawiać?
Musimy z nią pogadać.
No właśnie, trzeba ją znaleźć. Ona się gdzieś znowu schodzi, schowała, to ty?
Zabierz mnie, zabierz mnie, no, no, no.
No wskakuj. Halo? W którą stronę ona pojechała? Pamiętasz, jak ona miała na imię? Jo, Joanna? Co się dzieje?
Kto to?
Stój! Stój, bo strzelam! A czy w ogóle strzelam? Stój! Co tu się dzieje na tej ulicy? Stój! Jest! Kajdankuj go, kajdankuj go!
Jest, udało się.
Chyba załatwiłem go. Koleś, co ty robisz? Dlaczego do nas strzelałeś?
Okej, odpuść broń.
Dobra, ma ręce do góry.
Dobra, już ma ręce do góry.
No.
Musimy go po prostu teraz... Um.
A ma kajdanki już?
Mhm.
Dobra, jest złapany, nieważne. To jest ta Julianna? Nie, to nie była ta, nie?
Nie. Tak, to ona jechała!
Nie, ona... Julianna? Dobra, nieważne, tego zostaw, jest zakajdankowany.
Tak!
Tego zostaw.
Mhm.
Szybko, dawaj, dawaj, dawaj.
Usiadł z tobą.
Ej, no uciekaj, gościu.
O, jestem z tobą, jestem z tyłu, jestem z tyłu, jestem z tyłu.
Ej, bo ona ucieka, znowu w prawo pojechała. U mnie znikłaś.
A ja jestem, ja jestem z tyłu.
Dobrze. Widzisz ją? Nie, nie biegnie tam do góry?
Na górze! Tak, to ona!
Tak, tu uciekła, zobacz, jest motor. Jak ona tam wlazła? Stój! I gdzie ona idzie? Stój, dlaczego uciekasz? Gdzie jest Marcin? Halo? Ło, ja już nie mam siły. Stój! Nie mogę trafić. A dlaczego my w nią strzelamy?
Ej, halo, my chcemy pogadać! Halo!
Dlaczego my strzelamy, a ona nie chce ten? Co się dzieje?
Co ona zrobiła?
Co jest grane?
Tutaj, tutaj! Lećmy za nią!
Nie skacz.
Gdzie jest?
Leć, leć za nami.
Dobra, widzę ją.
Jestem przy niej.
Ej, małe to miasteczko w ogóle.
No.
Ej, ona coś musi wiedzieć. Zobacz, ona to jest jakiś... Mówię ci, że ona jest żoną, żona tego, tego.
Ona coś ukrywa.
No przecież kto jest taki dobry, jakieś skoki, nie skoki. Co ona robi w ogóle? Ale gdzie jest Marcin?
Boże, nie mogę jej dogonić.
Nie można strzelać teraz? Można.
Jump, jump, jump!
Jest, trafiłem! Nie.
Jump, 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 jump!
Stój, stój, mamy cię! Jesteś otoczona!
Siedzę!
Co jest z nią?
Jest, motor jej zabrałam, ale za to hulajnogę ma.
Nie mogę jej trafić, no. Ja cię. Jest, jest, leci do szpitala. Może jest ranna już. Stój! Gdzie jest Marcin Dubiel?
Halo! Gdzie ona jest?
Ale słuchaj, ten Marcin gdzieś tu musi być. Jest, jest, jest! Nie mogę jej złapać.
Ty tu strzelaj, ja idę w drugą stronę.
No. Ona weszła tam przez to okno. Nie wiem, czy to nie jest ten nawiedzony szpital. Ej, może ona jest jakaś nawiedzona? Jak tam wejść na tą górę?
Tu, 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 nie. Nie wiem.
Słuchaj, idę z tamtej strony.
A nie widzę wejścia. Jak ona tu wyszła?
Nie mam pojęcia. Dziwne rzeczy tu się dzieją.
Gdzie ona jest?
Ale ja kiedyś też weszłem tu na ten szpital. Nie wiem, dobra, słuchajcie, chyba nam uciekła. Także w następnym odcineczku okaże się, czy my złapiemy ją. Kim był Marcin Dubiel i dlaczego ona nam nic nie chce powiedzieć i się zatrzymać. Ona uciekła, widzisz, na górę, tam jest opuszczony szpital taki psychiatryczny.
Mhm.
Widzisz te czarne szyby?
Widzę.
Tam coś musi być. Także słuchajcie, w następnym odcineczku wchodzimy.
Tam coś jest.
Może tu jest ogólnie baza Marcina Dubiela i właśnie i jego tej żony dziwnej. Bo widziałeś, ona od razu wiedziała, gdzie lecieć, nie? Tym dronem.
Tak, tak, tak.
I słuchajcie, piszcie w komentarzach, jak tu mamy wejść. O, widzicie, coś tam jest. Coś tam jest, o. Jak tam mamy wejść, którędy. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Żegnałem się z wami komisarz Rex i komisarz Psiok. Do zobaczenia.